Kolejny dąb. Zobaczymy, co jest z nim. Dąb nie wypuszcza liści. Zobaczymy, czy jest suchy. Nie, jest mokry, czyli ma problem, ale się rusza. Podejrzewam, że karczownik obciął główny korzeń. Sprawdzamy. Nie wysechł, czyli tak, jedna wielka jama. Dużo tej ściółki dałem, nagram o tym osobny materiał. Okej, ślimak. I tak, tu już jest jama. Skąd te ślimaki? Tu już jest jama, tak, o tak. Ale korzenie są w tej jamie. Tu jest jama. O, mogę pół tego wybrać, czyli jest jedna jama. Tu jest druga jama, tak ryje nornica. 10 cm pod. Trzecia, czwarta. No wszystko jest, słuchajcie, rozryte. Jest po prostu dramat, jeżeli chodzi o nornicę. Ok. Lecimy dalej. Dereń. Dość sucha gleba. Sadzonka ma 2 lata. Ma się słabo. Zobaczymy, czemu ma się słabo. Nie będę go mocno rozkopywał, bo jest szansa, że on jeszcze wróci do życia. Natomiast liście opadają. No, ma się słabo. Tu widać, o co chodzi, tak? Jest dziureczka. Tak, jest dziureczka. Tak, i tą dziureczką idę sobie tu. Ok. Tak, podotykamy. Tak, tu jest dziura. Duża dziura. Mogę tam włożyć palca, zobaczcie. I tutaj. Tu, tu i tu. I tu są jamy. Nie będę go kopał. Jest osłabiony bardzo. Jest niewielka szansa, że przeżyje. Nornica. Kolejne drzewo. Buk czerwony. Odmiana Atropurpurea. Trochę czubek suchy. Dół jest dobry, czyli drzewo walczy, drzewo się broni. Nie będę rozkopywał, pokażę tylko, co się dzieje. Dziura. Dziura. Tu jest duża dziura.
Tu, o, mógłbym, o, idę, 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 pokażę Wam z tej strony, bo tu korzenie nie ruszymy. O, i tutaj mogę sobie tą dziurą, o, tu iść, idę, idę, idę. I tak mogę iść. Nie chcę ruszać głębiej. Może odejdą te nornice, więc ma się źle, bo został podgryziony. I tak możemy w nieskończoność. Kolejny buk. Taka sama sytuacja. Liście suche. Jakiś tam jeszcze zielony. W większości suche. Jak przełamiemy, jest żywy, ale się broni. Jest drzewo bardzo osłabione, korzeń ma bardzo osłabiony, broni się i nie wypuszcza kolejnych liści. Zasusza, jakby była jesień poprzednie. Tu już od razu widzę, co jest. Dziura, tak? Mógłbym iść, w którą stronę idzie dziura. W tą stronę, w tą, tu podnoszę. W kierunku korzenia. Nie chcę tego za bardzo robić. O, tutaj już mogę rękę włożyć w zasadzie pod korzeń. No, mocno jest podkopany. Mocno jest podkopany. Więc tak by to wyglądało na polu, czy w miejscu, w którym otacza nas las i pola, że jest bardzo dużo zwierząt, zwłaszcza nornic i pędraków. I czasami trafiają się po całe kolonie pędraków, po 5-6 sztuk, duże, na takich zasuszonych drzewach. Czasami trafiają się inne zwierzęta jak nornice, więc głównie przyczyną jest nornica. Głównie przyczyną jest nornica lub karczownik. Z tego co zauważyłem, na drugim miejscu jest pędrak.